Siemanko, z tej strony pilnowacz autobusu zero sześć dziewięć, a ze mną jest
Ipak, siema!
zero dziewięć, A K I P sześć dziewięć. No i chciałem wam powiedzieć, że wróciłem. Wiem, że przerwa miała być krótsza, ale po prostu odpoczywałem. No, no, odpoczywałem i tyle mogę powiedzieć.
Wreszcie.
No więc tak, wróciłem z obozu, przypał sobie narobiłem.
I mamy bardzo dużo nowych pomysłów na filmy u mnie na kanale.
Tak, przypał sobie narobiłem. E, singlem dalej jestem. Przez pana Ipak sześćdziesiąt dziewięć można po-, potwierdzić.
Możecie się do mnie zgłaszać, jak ktoś chce się poznać.
No na Spotted jesteśmy. Jak będzie chłopak zero osiem zero dziewięć, to, to my. Eee, mów. Eee, no, mamy dużo informacji, bo zostałem przewodniczącym ekipy.
Wiceprzewódca... Y, Panie Red Ty, bo Red Ty założył nowy kanał.
Tak, widziałem, zasubowałem.
Takie info. Tak, cztery głosy dostał. Ty dostałeś zero.
No dobrze. Coś więcej?
Nie.
Nie, dobra, to lo.